Cześć, witam was w DupoVlogu na Grajdołku. A dlaczegoż to? Bo chciałem wam powiedzieć, że to U S A mnie totalnie zniszczyło. Mamy teraz jakąś szóstą piętnaście. Nie śpię od wczoraj, bo wstałem o szesnastej. Tak jak już wcześniej byłem w stanie normalnie spać, tak teraz z powrotem wróci-, wróciłem do swojego cyklu, yy, spania w dzień. Od ósmej do szesnastej.
Mm. Days of romantic prose and life.
Patrzcie, jaki wesołek. <laughs> Jak nie trudno teraz zauważyć, jestem właśnie w Krakowie, ale to jest tylko krótki pobyt. Szybka lekcja geografii z rana. Kraków leży nad Wisłą. Po prostu myślałem, że się chwilę dłużej zrelaksuję w domu. Stwierdziłem, że z rana popatrzę na coś ładnego. Muszę po prostu dzisiaj jechać do Warszawy, a tak patrzę na fanpage'a. Za miesiąc będę na Sea Bloggers, co oznacza kolejną wycieczkę. Tym razem nad morze. O, szósta rano. Jesteś jednym z tych youtuberów, którzy inspirują, tworzą naprawdę dobre i potrzebne filmy na YouTubie, a nie tylko zaśmiecają. Dziękuję mocno, że jesteś. Patrzcie, jakiego ładnego fanarta dostałem. To są takie miłe wiadomości. Ślicznie dziękuję. A teraz czas się zbierać.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Mam dzisiaj ważne spotkanie w Warszawie, dlatego tam się wybieram.
Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Samochód. Eee, ale już za to samo spotkanie zapowiada się całkiem miło. Witam w Warszawie. Ło. O, o. Bo chcę jedną rzecz pokazać tylko.
No dobra.
Ja mam straszliwy lęk wysokości, a tutaj przede mną... Boję się tutaj stanąć z boku, po prostu się boję. A muszę przejść tam do środka, więc... Przejdę. Aha, bo, aha, bo to już... To jest... Dobra. To jest bardzo nisko. Okej. Dobra. Jak teraz? Jak, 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 jak wyłączyć? Nigdy nie spodziewałem się, że w H T C, w samej siedzibie będzie aż tak miłe spotkanie, ale teraz przeniesienie się z iOS-a na Androida to jest totalna masakra. Czasami dobrze tutaj przyjść, można się pobawić z Sparkiem. I czy on teraz wystartuje?
Tak, ale wiesz co, musisz dwa razy, tutaj jest y, przycisk, wyceluj w swoją twarz i dwa razy kliknij szybko.
Aha.
A patrz, patrz się na niego.
Dobra, teraz możesz się wycofać.
Poczekaj, czy teraz będę ręką sterować?
I tak. A poczekaj, czekaj, czekaj, bo coś mi się nie pasuje. Twarz bardziej. Czemu wylądował?
<laughs> Chyba mnie drony nie lubią. Dobra, wystarczy dwa razy kliknąć. Odczytuję moją twarz. Szuka mojej twarzy, czy walczy z wiatrem?
Walczy z wiatrem w tej chwili. No nie wiem. Zestresował się przed kamerą.
Że może powinien o, odsunąć.
O, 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 jest.
O. I teraz co?
Do dołu.
Teraz steruj.
Zarąbiste.
Jak Jedi. Na lewo, na prawo.
Ale walczy z wiatrem. Czyli czekaj. Jak teraz zrobię sobie zdjęcie, to mi zrobi zdjęcie, czy nie?
Tak, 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 tak. Nie, nie. Poczekaj, aż coś ten wiatr mi nie pasuje. E, ręką tak. I teraz jest tryb follow me. Teraz jak po stronie tak, wyląduje płasko. No, taki...
Nie no, stary, to jest sztos!
To jest jeszcze najśmieszniejsze, to słychać cały czas, jak się chłodzi teraz. Marina, co sądzisz o dronie?
Pokaż.
Michał, co?
Cześć, to znowu ja.
Jaki leciutki, a weź go odpal.
E, kamerą w swoją twarz.
Zajebisty jest.
Ja już mam nowy
O.
Kamera, moja twarz.
kurczę my buy, na buy list, stary.
I co, dwa razy?
Dwa razy krótko, no. Wyprostuj rękę.
No. Lecisz?
Tak.
Dawaj.
Jezu. No i teraz y, możesz go sterować ręką, wyprostuj go.
Ale...
Tak. Jak zie- o, zielony się zapali, no to możesz nim sterować.
No i co? You may follow my...
A to machaj mu, weź tak pomachaj.
Nie, nie, nie.
I to tyle.
Ej, nie słodziutkie. Co myślę o dronie?
Mogę spróbować?
Myślę, że dron jest super.
A teraz rzecz, którą uwielbiam w samych wycieczkach. Uwaga. Siedzimy sobie w polu, mimo że jedziemy sobie ekspresem. Dzień dobry. Ty, może coś się stało.
Opóźnienie do dwudziestu pięciu minut. O wielkości opóźnienia będziemy informować na bieżąco.
Nie zdarzyło mi...
Najbliższy rozkładowy postój pociągu na stacji Kraków Główny. Przewidywany przyjazd godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt.
Już nie zdążę sobie szejka kupić. Nie zdarzyło mi się jeszcze wracać z Warszawy do Krakowa i nie być opóźnionym. Ta, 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 ta.
Dobra, spokojnie po tych podróżach. Już wracam do żywych. Dodatkowo przez ostatni czas pracowałem nad czymś wielkim, co było ciężko ukryć w tych materiałach. Bo wiecie, jak się robi tyle vlogów, to pokazuje się dużą część swojego życia, a to wypełniało dużą część mojego życia. Pamiętacie akcję thirty Days to Pro, która odbywała się dokładnie w tym pokoju, na którą praktycznie ten pokój odnawiałem? Był rok przerwy, a tym razem wraca akcja. thirty days to pro kropka p l. Zapraszam Was serdecznie. Można wziąć udział w akcji. Będzie się dużo działo. Nie wiem, po co jest tutaj drabina. Więcej info dam na główny kanał. Już tam na tej stronie możecie zobaczyć wiele. Tym razem to nie będzie się odbywało u mnie w mieszkaniu, tylko gracze będą przeniesieni do profesjonalnego gaming house'a. Będzie opieka trenerska, będzie ekipa, która będzie się zajmowała codzienną relacją tego, co się dzieje. Ja także tam na miejscu będę się pojawiać. Ogółem coś wielkiego. Tak sobie myślę czasami, kurczę, tyle człowiek poświęca czasu na całe te wszystkie robienie różnych rzeczy, ale potem jak już zaczyna się akcja, jak już trwa, to ach, kurczę, na tym powinien polegać YouTube, a nie na challenge'ach w jedzeniu bułek z bananem. Znaczy tam był Sprite and Banana Challenge. Ale mniejsza o to. Zapraszam was, linka macie w opisie, a ja idę dokończyć jeszcze materiał na temat samej akcji, żeby się pojawił na kanale dzisiaj, bo już jest środa. Nie trafiłem w końcu do Warszawy, bo stwierdziłem, że na moje zdrowie to już za dużo. Tak czy siak dzięki wam wielkie za oglądanie. To był DupoVlog. Zostaw łapkę w górę.